Witamy wszystkich na wtgspain.com. Wszystkie nowe nieruchomości w jednym portalu. Dziś WTG Spain wprowadza na ekrany tę willę, która po prostu krzyczy luksusem. Znajduje się wśród wzgórz Las Colinas Golf Resort, który niedawno otrzymał nagrodę wiodącego luksusowego kurortu willowego w Hiszpanii i Europie, przyznawaną przez World Travel Awards. Zakup nieruchomości w tym kurorcie to wejście do świata pełnego przywilejów, w którym można cieszyć się śródziemnomorskim stylem życia i wspaniałym klimatem. To również daje dostęp do pełnej gamy ekskluzywnych usług, w tym klubu plażowego przy samej linii brzegowej. Teraz nasz ośrodek otoczony jest 10 tysiącami hektarów parku przyrody, a w ciągu zaledwie 8 minut znajdziecie się na plaży, gotowy do rozkoszowania się słońcem. Wracając do naszej nieruchomości, ma ona 3 sypialnie, 3 łazienki, basen bez krawędzi o powierzchni 60 m2 i działkę o powierzchni aż 1094 m2. Niedawno otrzymała również nagrodę od European Property Awards za najlepszą zrównoważoną inwestycję mieszkaniową w Hiszpanii. Ta willa ma wyjątkową działkę o powierzchni 1094 m2 i przestronny ogród o powierzchni 300 m2. Basen bez krawędzi o powierzchni 60 m2, który sprawi, że zaniemówicie, rozmieszczony na dwóch poziomach i oczywiście prysznic na świeżym powietrzu. Taras jest przestronny i wychodzi na basen, ogród i oferuje możliwość korzystania z pola golfowego. Nasza nieruchomość znajduje się w patrolowanej, zamkniętej społeczności, a ponadto jest wyposażona w system bezpieczeństwa, co oznacza, że wasz dom jest w pełni chroniony. Jeśli podoba Wam się to, co widzicie, pamiętajcie, aby dać nam kciuka w górę, a także możecie dać nam znać, co myślicie o nieruchomości w komentarzach. Teraz chodźcie za mną, a my pójdziemy i rozejrzymy się po wnętrzu.
Nasz parter to wyraźne święto naturalnego światła, dzięki tym dużym drzwiom, które zapewniają nam również panoramiczne widoki na najlepsze pole golfowe w Hiszpanii i zieleń w tle. Ta koncepcja otwartej podłogi dodaje przestronności pomieszczeniu, a użycie drewna i neutralnych kolorów zapewnia również naprawdę spokojną atmosferę. Jednak najważniejszą rzeczą dla mnie jest swobodny przepływ powietrza między przestrzeniami, co oznacza, że wszyscy są razem, bez względu na to, gdzie się znajdują. Mamy dużo miejsca, ponieważ powierzchnia mieszkalna wynosi 328 m2. Salon nieruchomości jest przestronny i oferuje panoramiczny widok na zewnątrz. Jako bonus dołączamy system Smart House, który pomoże Wam kontrolować wszystko w nieruchomości. Naprawdę nie jestem wielkim fanem gotowania, jednak absolutnie uwielbiam tę kuchnię. Wyspa zapewnia nie tylko funkcjonalność, ale jest także centralnym punktem pokoju dzięki marmurowemu blatowi, który łączy się z panelem ochronnym. Kuchnia jest nie tylko piękna, ale także wyposażona w najwyższej klasy urządzenia, takie jak ten ekspres do kawy, bo kto nie lubi budzić się przy zapachu świeżej kawy. Nieruchomość jest również wyposażona w wysokiej jakości urządzenia wliczone w cenę, co oznacza, że nie musicie się martwić o ich zakup. Na wszelki wypadek, gdybyś nie wiedzielibyście, za pośrednictwem wtgspain.com możecie uzyskać zniżkę na tę nieruchomość. To naprawdę proste. Wszystko, co musicie zrobić, to zasubskrybować nasz kanał, a następnie kliknąć link z napisem Chcę zniżkę i wypełnić formularz, który się pojawi. Wtedy voila, będziecie mieć nową cenę i żebyście wiedzieli, cena będzie ważna do końca miesiąca. Teraz chodźcie za mną, ponieważ zamierzamy sprawdzić resztę naszej nieruchomości. Nasza nieruchomość ma wszystkie sypialnie na parterze, dzięki czemu są łatwo dostępne. Jeden z pokoi ma łazienkę i bezpośredni dostęp do tarasu, dzięki czemu idealnie nadaje się na pokój gościnny, ponieważ mieliby swój własny, mały, prywatny kawałek raju. Willa ma również wbudowany system klimatyzacji, wbudowany w ściany, z funkcjami chłodzenia i ogrzewania dla każdego pomieszczenia. Przejdźmy do drugiej sypialni.
Nasza druga sypialnia jest obecnie wyposażona w podwójne łóżko. Jednak byłby to świetny pokój dziecięcy, ponieważ można by zmieścić pojedyncze łóżko. A mimo to nadal byłoby dużo miejsca dla dzieci do zabawy i przechowywania zabawek. Każdy pokój wyposażony jest w telewizor i szybkie łącze internetowe. Jeśli dołączcie do mnie po drugiej stronie domu, przyjrzymy się głównej sypialni. Zanim wejdziemy do naszej głównej sypialni, chcę tylko pokazać, jak efektywnie zaprojektowana jest ta nieruchomość. Maksymalnie wykorzystuje otwartość, ale nadal zapewnia nam dużo prywatności. Teraz nasza główna sypialnia jest podzielona na trzy różne strefy. Mamy łazienkę z naprawdę glamurowym klimatem. Zawiera naturalne elementy, takie jak drewno i marmurowe wykończenie. Jest to idealne miejsce na relaks pod koniec dnia. Nasza sypialnia, która jest naprawdę przestronna i ma mnóstwo naturalnego światła. Ale moją ulubioną rzeczą jest to, że prowadzi do własnego prywatnego tarasu, gdzie bez wątpienia zdecydowanie umieściłbym jacuzzi, prawdopodobnie w tym rogu tutaj. W cenę wliczona jest porcelanowa podłoga, elektryczne żaluzje we wszystkich oknach, a także ogrzewanie podłogowe w całej nieruchomości. Wszystkie elementy, które dodają komfortu waszemu domowi. Na niższym poziomie tej nieruchomości mamy ten ogromny garaż. Można go użyć do prawdopodobnie zaparkować do około 4 samochodów, a jeśli nie, można podzielić go na różne przestrzenie, jeden na samochód, jeden na warsztat, a jeśli potrzebujecie więcej, przestrzeń jest więcej na zewnątrz, aby zaparkować jeszcze więcej samochodów, jeśli to konieczne. Teraz to, co właśnie pokazałem, to dodatkowy pokój, który jest całkowicie pustym płótnem. Puśćcie wodze fantazji i powiedzcie mi w komentarzach, co byście zrobili z tą przestrzenią. Teraz ostatnie pomieszczenie w piwnicy, pralnia.
Chciałbym tylko przypomnieć, że jeśli potrzebujecie dodatkowych informacji na temat tej nieruchomości, takich jak plany pięter, dodatkowe zdjęcia lub specyfikacje budynku, wystarczy kliknąć link, a znajdziecie tam wszystkie potrzebne informacje lub zadzwonić do nas, a na pewno będziemy w stanie Wam pomóc. Teraz kilka słów o tej oszałamiającej lokalizacji. Nasza willa znajduje się w Las Colinas Golf Resort, jednym z najlepszych pól golfowych na Costa Blanca. Klub golfowy i wiejski Las Colinas znajduje się na wyciągnięcie ręki z wieloma udogodnieniami rekreacyjnymi, takimi jak pola tenisowe, boiska do piłki nożnej itp. Najbliższa plaża znajduje się w odległości zaledwie 6,2 km. W odległości zaledwie 10,5 km w Torrevieja możemy znaleźć słynne różowe laguny, które dostarczają sól do krajów na całym świecie. 6,4 km dalej znajduje się najbliższy port, lokalny raj dla wszystkich, którzy kochają wszystko, co związane z morzem. Jedno z najbardziej znanych miast na Costa Blanca, Torrevieja, znajduje się w odległości 13,5 km od naszej nieruchomości. 8,3 km od naszej nieruchomości znajduje się słynny zamek Torrevieja w Torre de la Horadada, kawałek hiszpańskiej historii niemal na wyciągnięcie ręki. Jedno z największych centrów handlowych w Hiszpanii, La Zenia Boulevard, oddalone jest o zaledwie 6,7 km, oferując wspaniałe zakupy na świeżym powietrzu. Najbliższe lotnisko to Murcia International, oddalone o zaledwie 52 km. Teraz ta nieruchomość jest dość ekskluzywna. Dostępne są tylko trzy opcje. Cena wywoławcza wynosi 2 500 000, a kwota rezerwacji to tylko 50 tysięcy. Możecie również kupić tę nieruchomość online. A nawet jeśli nie jesteście rezydentem Hiszpanii, nadal możecie ubiegać się o kredyt hipoteczny z oprocentowaniem 3% rocznie, z zaliczką od 30 do 40% ceny nieruchomości. Mam nadzieję, że podobał Wam się nasz film. Jeśli tak, dajcie nam kciuka w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału wideo, aby nie przegapić żadnych nowych wycieczek wideo po najlepszych nieruchomościach w Hiszpanii. wtgspain.com lub nowe nieruchomości w jednym portalu. Do widzenia.